Hejo, dzisiaj chcę wam pokazać y, mój domek w Toca Boca, który stworzyłam niedawno, parę godzin albo minut temu, nie wiem, i położyłam gdzieś postacie. Nie wiem, co ona robi, no więc zobaczymy. Tutaj mamy salonik, razem z kuchnią połączony, tu coś powkładałam i tu się nie chce zamknąć czasami. O. Nie chcę was. Y, tutaj mam łazienkę na odwal robioną, na szybko y, robiłam jadalnię, może jeszcze ją poprawię. Tutaj mamy naszych rodziców. Spać, iść, nie chcę tego włączać. Mm, otwierać w sumie. Tutaj jest nasza Emelka. Tu jest Kaja, nie wiem, nie, nie chciało mi się załadować. Y, skin, który stworzyłam, dlatego wzięłam taką panią zamiast y, Kai. No i tutaj mamy Oliwkę. Ta, ta pani jest wzięta z tego czegoś tu, tutaj była w, tych, w tym państwie. No i ona śpi na górze, bo ona ma cztery lata. Ona śpi na dole, no bo wiadomo, no bo ona ma trzy. Nara!